Michałku, kogo wkręcamy dla ciebie?
Mamę Jolę.
Mamę Jolę, jak możesz, no.
Załatwione.
Michałku, powiedz teraz, co tam u mamy Joli słychać, no.
No, w ostatniej czasy ktoś włamał się jej na Facebooka, pozmieniał wszystkie hasła
Nie.
O kurczę.
i mama założyła ostatnio sobie nowe konto i osoba, która się włamała, ze starego wysłała jej zaproszenie do znajomych.
To jest dobre.
Myślałem, że my jesteśmy ekspertami od takich figli.
Mama się przejęła, bo chce zgłosić sprawę na policję właśnie.
No.
Uuu.
Słucham?
Cześć Jola, witaj. Swingujący koszalin Mario z tej strony. Witaj. Słuchaj kochana, przede wszystkim dziękujemy ci bardzo za zaproszenie. To jest naprawdę dla nas duże wydarzenie. Naprawdę świetnie, świetnie po prostu jak ty na te nasze posty polubiłaś, Jolka, jakie zdjęcia tutaj mamy od ciebie. Świetna sprawa, naprawdę. I jeszcze teraz, nigdy w Krakowie jeszcze nie byliśmy, ale <laughs> już jedziemy do ciebie. Ale super, super. Jolcia, ty śpisz jeszcze, co?
Nie śpię. Kto mówi?
Cześć, no Mario jestem. <laughs> Marian Fiflak. Tak oficjalnie, nie? Ale wiadomo, na fejsie to Mario. Słuchaj, ja, ja reprezentuję tych, których ty polubiłaś wczoraj i tych, których ty dzisiaj zaprosiłaś normalnie na dużą imprezę do, do siebie.
To jest jakaś chyba pomyłka.
<laughs> Nie ma mowy o pomyłce. Słuchaj, wzięliśmy nawet dla ciebie krasnala ogrodowego, którego sobie zażyczyłaś. Takich kobiet nam trzeba. Tej odwagi, tego zdecydowania. Słuchaj.
Ale chyba pan żartuje.
Przede wszystkim Mario, a nie pan. Bo umówmy się, że po tym wszystkim, co się między nami na Facebooku wydarzyło, to <laughs> Jolka też nie, nie ma mowy w ogóle o takim panowaniu. Daj spokój.
Ale ja nie kojarzę z, z Facebooka z Mario, naprawdę.
Autobus pełen ludzi żądnych mocnych wrażeń zmierza w twoją stronę. Słuchaj.
No ale ja mówię poważnie, że mi ktoś przejął konto.
Najgorzej.
No konto mi przejął.
Jola, no ale wiesz, że to dla...
Jest, jest trzy tygodnie nieaktualne moje konto, więc y, to dlatego mówię, że to jest pomyłka. Ten, kto przejął konto, se robi jaja ze mnie.
Słuchaj, ty nam... Jolusia, ty nam takie wczoraj dałaś łapki w górę, że nam się nie tylko kciuki podniosły, no.
No to na pewno nie ja, tylko ten złodziej, który mi przejął konto.
A to się dobrze składa. I ty masz, masz złodzieja.
Bo mam.
Bo my jesteśmy przebrani za policjantów. Joluś.
Tak, tak. Y, czy to jest naciąganie na rozmowy na telefon, żebym zapłaciła nie wiadomo ile?
Absolutnie nie, u nas to jest za darmo. Zwłaszcza, że synek ci zamówił pobudkę. <laughs> We Wstawaj, nie udawaj w R M F Max.
Rany.
Cześć mama.
Ja cię kręcę. No to się mu udało.
O, bardzo serdecznie dziękujemy za to.
Halo, halo, jeszcze, jeszcze. Cześć mamusia.
Nie jest, on Michałek jest, a teraz mama do Michałka, proszę, no, parę słów.
Michał, ja cię uduszę.
Zabiję, no.
Udał ci się kawał.
Kobieta tak mówi w R M F.
Ale pytanie, co my mamy zrobić z tym busem ze swingującym koszalinem?
No hej, no.
Zawracamy, czy jedziemy do mamy, no?
No to nie jadą, jak tak syn zamówił.
No niech jadą, no i dobrze, no. <laughs>
Joluś, jakbyś się zastanawiała, po kim Michał taki rozrywkowy, no to przecież po mamusi, no.
Pozdrawiam.
No.
No wiadomo, no bo po kim, no.
No.
Trzymajcie się, wszystkiego dobrego.
Ale się udało.
Dzięki.
No, dziękuję bardzo.
Wstawaj, nie udawaj.
Hity na maksa.